Siemano widzowie, dzisiaj sobie gramy na mineplayu.pl i dzisiaj będziemy grać z moim kolegą z Discorda Bedwarsy. I pamiętajcie o subie i łapce w górę, a my lecimy. Ej, dobra, ty zmieniasz tego teksturpaka czy co? Dobra, jesteśmy. Więc 10 sekund musimy czekać, widzowie. Wbijajcie na mojego DC. Czekajcie. Aha. No, o co chodzi? My gramy, widzowie, dzisiaj na wersji 1.8. Dlatego z powodu, że no, lepiej się gra. Nie tu. Zawsze mi się to myli. Dobra. To ja kupuję ten, a ty leć do kogoś, dobra?
Nie, ja obudowuję łóżko.
Dobra. To ja kupię dużo wełny i polecę na kogoś, ok?
No okej.
Dobra. Mam złote jabłko. Drugie. Więc okej. Tutaj, dobra, Irona muszę zostawić teraz. Zbieramy na nożyce i różne tam. Chcesz trochę złota?
No nie.
Dobra. Widzowie, w komentarzach możecie pisać serwery, które mamy oceniać z kolegą.
Co jest?
Bo ja często z każdym innym gram. To nie chodzi, że lubię i nie lubię. Po prostu gram z tymi, co grają. Tak jak ja. Na przykład teraz, co nie? Więc my gramy teraz z kolegą. A potem, no to może będzie odcinek drugi, nie wiem. Może jeszcze zobaczymy, widzowie. Ale nic nie stracicie chyba. Dobra, na kogo mam iść?
Na kogokolwiek.
Dobra.
Albo po prostu na diamenty, albo na szmaragdy. Szmaragdy lepiej mieć, bo się to
Tam są szmaragdy.
No tam na środku. Nie tam, gdzie, nie tam na wprost, tylko na środku.
Jezu.
Tam gdzie.
Dobrze idę?
Czekaj. No tak. O nie, o nie, o nie. Za tobą jest typ.
Gdzie? Gdzie?
Użył.
Tam jest tylko dwóch żółtych, co nie?
Uj, nie! Straciłam! Oh no way! No way! No way! Oh no. Dobra, daj mi jakieś zasoby w ogóle.
Ale ja nic nie mam.
Nic nie masz. Prawda?
Nie, nic nie mam. No.
No dobra. Spoko. Ja! Straciliśmy. Dobra, nie wiem. Czekaj, oni gdzieś tam są? Moje zasoby. <laughs> Ej, pokaż twojego skina, bo ja mam takiego. Takiego.
Ja mam Shadowa ze Sonika.
Ja mam kaczorda.
Jestem boksem.
Ja mam kaczorda. Ja mam kaczorda, widzisz? Ja mam kaczorda.
Jak słyszysz moją myszkę, to po prostu walę.
Dobra.
Jest tu.
Gdzie?
A? Słyszę takie spada na górę.
No bo może być...
Wiedziałem, że ktoś tu jest.
Ja żyję, żyję. Oglądaj mnie. A ja zaraz zginę pewnie i tak.
Pewnie tak.
Bo aż taka w Minecrafta nie jestem dobra. Jestem dobra, ale nie aż tak mocno, co nie? Widzowie, zaraz idziemy chyba... Nie wiem, możemy zagrać dwie rundki w sumie, co nie? Tak jak wczoraj. Wczoraj cię nie było, ale wczoraj grałam dwie rundki, to możemy teraz też, co nie?
Ale możemy zagrać trójki.
Nie, dwóje są lepsze chyba. Obserwujesz mnie?
No, mi się wydaje, że trójki są lepsze, bo jeden leci tak jeden na łóżko, a jeden na diamenty.
Dobra, gościa na razie nie ma. Myślę, że możemy sobie tam...
Jestem idealnie przed tobą.
Naprawdę?
No.
Ja zaraz zginę, naprawdę. Ej, w sumie? O nie. Kto tu? Ajajaj. Dobra, gram jeszcze raz, dawaj.
Czekaj. Dobra. Jesteś?
No jestem. Myślę, że dwie rundki zagramy dzisiaj, widzowie. Ktoś się nazywa Putin 123.
Jebać Putina.
Ej, dobra, ale tak na firmach nie mów, co nie?
Co zrobiłeś? Jesteś? A, i dobra. Spoko, spoko. Czekajcie, bo mi się coś włączyło, że co.
Dobra, teraz ty obudowujesz łóżko.
Spoko. No co? No dobra, już. Załadowało się. O dobra, łóżko.
Dobra, to obudowuję. Ale nie samą zabuduję. Wiesz, o co mi chodzi. Tam nie zniszczyli od razu.
Daj kilof.
No nie ma.
Kup.
Już to, już to. Pięknie.
Co jest?
Pięknie. Już to.
Tak szybko?
Aqua, aqua, aqua.
Ale na rozpoczęcie gry tak nie można.
Można. Wszystko tak.
Ale, a! No kurde.
Już, już.
Co oni zrobili? Ej, ten gość nas zabił razem.
Nie wiem, coś zrobi.
Chodź tu. No i super. Myślę, widzowie, nie, bo teraz możemy trzy rundki w sumie grać. Trzy.
Czemu ja znowu zginąłem pierwszy, no? To jest bez sensu.
Nie wiem, ale ja ciągle... Nie wiem, jak ciągle żyję ciągle.
O, idą znowu do ciebie. Już przygotuj na to. Bo się gdzieś schowaj.
Kurde, miecz. Miecz mi się schował. Widzieliście, widzowie, co nie? Dobra, dawaj jeszcze jedną rundkę i kończymy odcinek.
Nikt mnie już nie zauważy.
Grasz? Jesteś na tobie? Czekaj. Dobra, jesteś na tobie. A, super kryjówka, wiesz. Teraz ty będziesz robił.
Nie.
Ja zrobiłam.
Dobra, niech będzie. O, wszyscy mnie rozmawiają o siebie.
Froggy boy, Froggy boy.
Frogi, frogi, nie, nie. Frogi. Lubię cię.
A patrz, jak się ten gapi, co nie? Team. Team, chcesz teama? Team.
Ja chcę frogi. Frogi.
Teraz ty robisz ten łóżko.
Dobra, niech będzie.
My nie możemy pisać na czacie niestety chyba. Możesz?
Albo już to jednak nie robię.
Ja też nie robię.
To nie mam łóżka.
No ale teraz twoja kolej.
Nic nie było, dobra, no.
Ta wełną, mhm.
Nie jecz, no może być. Lecimy szybko na środek.
Super obudowały, wiesz.
O, już do nas lecą.
To fajnie. Fajnie, bo cię zabiją.
Jak nie?
Ej, masz tego sojusza z kimś?
Nie wiem.
Nie, bo on chyba cię nie zrozumiał. On chyba cię nie zrozumiał do końca.
No pewnie tak, ale. No ja jestem na środku, czuję się pewnie. Wcale nikt nie zabije, za to nie zabije. Może być. Podoba mi się to.
Ojeju! Obróciłam się, bo zawsze jak ja się obracam, to ja spadam. Czaisz?
No bo to fajnie. W ogóle już mam trzy emeraldy, nie, nie dam ci. Już ci mówię, że ci nie dam. Co dla mnie?
Uważaj, bo cię zabiją zaraz. Co nie?
Ciebie zabili?
Ja.
Wrogi boi! Różowy to.
Co?
Nie mam łóżka.
Nie! Aqua, aqua, pomocy!
Nie, nie ma, nie zginąłem.
Ja też! Dobra, widzowie, na tym kończymy odcinek. Miłego dnia, pamiętajcie o sobie i łapce w górę. Pa, pa!